Tak, tak, drużyna mistrzów. Jak zaczynasz dzień brat? Zboj tych stoków firma. Jestem mistrzem, wtedy robię znów kolejny ruch Możesz uczyć się ode mnie, albo jak na mnie próć Nie truć się tym, obudź się, uszanuj mi, nie marudź Możesz mistrzem być jak ja, albo wbijać w gwóźdź. Powiedz mi co wolisz, za mną stać i na siłownię. Czy budzonym być przez pawia, który ci rozrywa mordę Powiedz mi co lepsze, siódme poty fizyczne Czy pokoch się spod szczydła, aromaty toksyczne Tenik z podzu daje siłę, jakoś zdajesz się pogody. Trening picza uczy sikać, bez rozpinania spodni Możesz stać na podium, wtedy wiesz Wielki jesteś, ludzi, mieć szacunek za to, superlatywy w gazecie Możesz także iść na całość pod monopolowym sklepem Lecz nie zawsze cię zaskoczą elokwentnym epitetem Śmieję się z tych wszystkich wielkich znawców sportu Piwo przegon sportowy i paczka papierosów Nie ma tu recesy, musisz znaleźć tam sposób By nawyki swe odrzucić i umacniać suchej osób Wielu nie ma wstydu, jaka mądrość, jaka klasa Po treningu Adidasa odpalają malborasa Ej powiedz mi jak kolejny dzień co do życia tu zaczynasz, czy za mała chodź dziewczyna siła boli wiezie prymat, determinacji bez wycina, piękny myśli grymas, tak działa endorfina, w sercu depresji finał. Ej powiedz mi czemu rasa smutku znowu się ugina, nie warto podać się do skutku walczy się nie spinaj, wyluzuj się i poruszaj się użytki wstrzymaj, to jak zaczynasz dzień Determinacji nie Bo nie zamulać, weź coś rób tu od rana Dobrze jak do działań, praca w mózgu dodana To nie trusku, nie pana, nie przepuska, nie braga To nie pustu wypustych słów, wiesz o co kama To pięć groszy od kogoś, to ten chleb już oszamał Nie interesuje cię? To wypierdalaj Nie startuję tu w zawodach żadnych na rapera roku Paru ćwoków już dawno spotkała kara, Pera w szoku Napisy końcowe przeoczyli bramę koło roku Życie skarci lamusów, no i złamie obi boku Ja też przesiedziałem życia Część gdzieś na ławce, więc wiem, że powstanie z niej wcale nie jest łatwe Najpierw podstaw którego pijesz z rana Papierosa, po którego sięgasz też nie zapala Już nie jeden kozak robi, teraz grzecznie na garach Działaj, póki waha się tu jeszcze ta szala Ej powiedz mi jak kolejny dzień, co do życia tu zaczynasz, czy ta moła wchodzi w cień, siła woli wiedzie prymat determinacji, ten testuj ci na co myśli grymas, tak działa endorfina, stresu, depresji, finał Ej powiedz mi czemu masz na skutku, znowu ugina, nie warto poddać się do skutku, walcz się nie spinaj Wyluzuj myśli, poruszaj się, użytki wstrzymaj, to jak zaczynasz dzień, determinuje twoja siła